Dzień dobry moi drodzy, witam Was w nowym roku, w nowym filmie. Chciałabym, żeby styczeń był na tym kanale takim miesiącem motywacji, żeby mi się chciało, chociaż powiem Wam, że jest ciężko. Zaraz po świętach, słuchajcie, się rozłożyłam. Musiałam, słuchajcie, odłożyć plany, ale przynajmniej siedziałam sobie z notatnikiem w łóżku i mogłam zaplanować, co chcę do Was pogadać, jakie filmy chcę dla Was nakręcić. No i kochani, przychodzę dzisiaj do Was z filmem, który ma na celu rozbujać trochę ten rok. 14 rzeczy, które możesz zrobić, żeby dobrze zacząć nowy rok. I niekoniecznie musisz robić te rzeczy 1 stycznia. Ja też, słuchajcie, wystartowałam w tym roku trochę później, właśnie przez to, że trochę rozłożyła mnie choroba. Rok ma, słuchajcie, 12 miesięcy, więc nic się nie stanie, nawet jeżeli zaczniecie swoje postanowienia w lutym. Pierwszą moją taką wskazówką jest zaplanuj sobie rok. Ja, słuchajcie, uwielbiam to robić w kalendarzu. W tym roku stawiałam na kalendarz z Make It Easy. To jest kalendarz w takiej lnianej oprawie, jest przepiękny. Planowanie na cały rok zrobić właśnie w kalendarzu. Ja oczywiście coś tam sobie w tym kalendarzu wpisałam, ale taką rozszerzoną wersję mam właśnie w notatniku, bo tam dla mnie było trochę jednak za mało miejsca, jak sobie tak pomyślałam. Polecam do planowania kalendarz, ale polecam także, żeby zrobić sobie mapę celów i powiesić ją w widocznym miejscu. To nie musi być, słuchajcie, jakaś wielka tablica z grafem, to może być tapeta na laptopie na przykład. Możecie sobie spokojnie ją zaprojektować w Canvie, albo właśnie tapeta na telefon. Coś, do czego często zaglądacie i co macie na widoku. Z doświadczenia Wam powiem, że dobrze jest przeglądać te cele <laughs> częściej niż tylko w styczniu. Ja jestem fanką papierowych kalendarzy i jestem fanką też planowania miesięcznego. Robię sobie zawsze taki wielki, znaczy zawsze, no w zeszłym roku nie zrobiłam i bardzo tego żałuję. Nie wiem, jak to się stało, słuchajcie, że człowiek planer nie zrobił planu. Ja robię sobie taki ogólny zarys i potem co miesiąc zasiąść sobie i wypisać właśnie, co krok po kroku można zrobić, żeby spełniać te większe cele. Numer 2 jest kluczowe dla mnie. Nie wiem jak dla Was, ale numer 2 to odgrać przestrzeń, w której najczęściej przebywasz. U mnie to jest, słuchajcie, mój gabinet. Z mojego gabinetu się zrobiła totalna rupieciarnia, totalne zrzucanie wszystkich kartonów, paczek. Ja tam siedzę większość czasu, bo jak wiecie, pracuję z domu. Pod koniec roku już miałam sobie taką frustrację, że powiedziałam nie, nie, po prostu zabieramy się za odgracenie mojego gabineciku, za urządzenie, za powieszenie obrazków. Chcę, żeby ta przestrzeń po prostu była zrobiona tip-top, żeby była inspirująca, żebym ja się tam czuła dobrze. Lepiej skupiam się, jak mam wokół siebie porządek. Numer 3 to zrób przegląd szafy. To nawet może być, słuchajcie, jedna półka i niech to będzie ta półka, do której najrzadziej zaglądacie, ta najwyższa półka w szafie albo ta najniższa szuflada. To może być przeorganizowanie na przykład szuflady z swetrami. Niektóre swetry wsadzam głębiej i po prostu o nich zapominam. Czasem jest właśnie raz na rok <laughs> warto sobie zrobić, nawet raz na sezon zrobić sobie taki przegląd, Przesunąć te rzeczy, które chcielibyście nosić naprzód szafy. Może jest coś, w czym już nie chodzicie, wtedy fajnie jest też sprzedać to na przykład na Vinted. Ja na przykład mam tak, że jak mam nieporządek w szafie, to ja nie wiem, w co się ubrać. Także raz na jakiś czas fajnie jest przejrzeć swoją szafę. Fajnie jest zobaczyć, w czym się chodzi. Ja już nie robię tak, że trzymam rzeczy, do których kiedyś schudnę, jakichś rzeczy sentymentalnych. Słuchajcie, rzeczy to są tylko rzeczy. Jeśli nie pasują na Was teraz, to zróbcie z tego użytek, sprzedajcie albo podarujcie komuś innemu. A jeśli będziecie chcieli mieć kiedyś podobną jakąś rzecz, to zawsze można sobie ją kupić. Numer 4, słuchajcie, to jest coś, co ja robię już regularnie od jakiegoś czasu. Zawsze na nowy sezon wprowadzam nowy zapach do domu. Teraz palę taką świecę z Twinkle Candle o zapachu szarlotki bodajże, taką świąteczną. Ja uwielbiam, słuchajcie, jak ona pachnie. W ogóle to jest niesamowite, jak możecie połączyć zapach na przykład z danym sezonem i potem sobie do niego wracać. I jak sobie odpalicie tą świeczkę na przykład za rok, czy kupicie sobie ten dyfuzor za rok, to będzie Wam się przypominać to, co było rok temu. To jest niesamowite, słuchajcie, jak człowiek łączy zapachy z przeżyciami, z emocjami. Palę, słuchajcie, tą świeczkę regularnie i ten zapach właśnie kojarzy mi się z takim sezonem herbatek, z kocykami, z czytaniem książek, bo też często sobie ją odpalam właśnie jak czytam książkę. Ale to nie musi być, słuchajcie, świeczka, może być to wosk do kominka, może być to właśnie jakiś dyfuzor. Ode mnie, słuchajcie, polecam rzeczywiście firmę Twinkle Candle, bo to jest jedyna jak na razie <laughs> firma świec, z której jestem naprawdę na 100% zadowolona i dyfuzory, nie skłamię Wam, jak powiem, że pachną non-stop 3 miesiące, a nawet dłużej, bo przeniosłam sobie jeden dyfuzor, który już jest na wykończeniu, już jest po prostu tam tylko na dnie tego płynu. Przeniosłam sobie z dolnej łazienki na górną i teraz jak wchodzę do górnej łazienki, no to po prostu on dalej pachnie. Nie wiem, słuchajcie, jak oni to robią, ale te dyfuzory są naprawdę świetne, tylko trzeba patyczki wywracać do góry nogami, tam chyba raz na tydzień. Piątka. Jeden z moich ulubionych podpunktów. Zaplanuj odpoczynek. Ja każdego roku, słuchajcie, mniej więcej w październiku, w listopadzie siadam sobie z kalendarzem i patrzę, jak chcę sobie zaplanować urlop. Kiedy by było fajnie wziąć ten urlop, gdzie by było fajnie pojechać na przykład wiosną, gdzie by było fajnie pojechać zimą. Jeżeli coś już macie zaplanowane, jeżeli właśnie gdzieś to zapiszecie, to jednak zostanie Wam to w głowie. A jeszcze jak za tym pójdzie przeglądanie jakichś stron z, nie wiem, z lotami, z noclegami, booking, strony, gdzie możecie upolować jakieś tanie bilety. Mnie, słuchajcie, podróże wyznaczają taki rytm roku. Wiem, że na przykład w marcu na naszą rocznicę pojedziemy sobie tu czy tu.
To ja mam takie, słuchajcie, przystanki, na które mogę czekać w roku. To jest niesamowicie napędzające, niesamowicie motywujące, mam na co czekać i uwielbiam po prostu planować wakacje. To też nie muszą być jakieś wakacje pod palmą, jest wiele pięknych miejsc, nawet w Polsce, które można odwiedzić. To nie muszą być wakacje na tydzień, to mogą być nawet weekendowe wypady. Można też podróżować, słuchajcie, budżetowo, można polować właśnie na jakieś fajne oferty. Myślę, że jak odpowiednio wcześnie się do tego zasiądzie, to można to nawet zrobić niedużym kosztem. Szóstka. Zrób porządek na telefonie i na kompie. Reset na komputerze ja muszę robić regularnie, bo po prostu tych plików zbiera mi się za dużo, więc ja te pliki sobie regularnie zgrywam, storuję sobie na dyskach, ale mój telefon to jest czarna dziura, jeszcze jest to przede mną. Chcesz sobie wszystko przejrzeć, najlepiej porobić jakieś foldery z ulubionymi zdjęciami, bo są takie zdjęcia, które ja po prostu lubię mieć na telefonie i które chcę zatrzymać na tym telefonie, żeby sobie właśnie do nich móc wracać, żeby móc je komuś pokazać, a niektóre zdjęcia na tym telefonie czy filmy już nie powinny na nim być, bo tylko zajmują miejsce. Kategoryzacja, poukładanie nawet sobie aplikacji w osobne grupy, w ogóle przejrzenie aplikacji, których się nie używa. Ja ostatnio właśnie już zrobiłam to z aplikacjami, ale jeszcze przede mną jest przejrzenie i pousuwanie niepotrzebnych zdjęć, więc wiem, że to mi trochę zajmie. I chciałabym, żeby w styczniu <laughs> udało mi się przez to przebrnąć. Siódemka. Zbieraj inspiracje. Jeżeli coś widzisz, że przynosi Ci radość, jeżeli wiesz, że masz jakieś cele, chciałabyś coś osiągnąć, chciałbyś gdzieś pojechać, no to słuchajcie, dla mnie zbieranie takich fizycznych dowodów jest bardzo motywujące i mi do tego bardzo często służy Pinterest. Miejsca na przykład, które chciałabym odwiedzić, mam zapisane w osobnym folderze. Osobny folder z jedzeniem, ze zdrowym stylem życia. Bardzo, słuchajcie, mnie to motywuje. I jeżeli właśnie jakiś obrazek mi się spodoba, spodoba mi się jakiś przepis, od razu zapisuję sobie w jakiejś kategorii. Tu na przykład strasznie mi się, słuchajcie, podoba ta deseczka. Zbieram sobie inspiracje, tu słuchajcie, górskie wycieczki. Wydaje mi się, że jak często sobie potem przeglądacie takie rzeczy, jakieś zdjęcia, jakieś właśnie sytuacje, nawet jak robicie, słuchajcie, gdzieś jesteście w jakimś miejscu i zobaczycie jakąś ładną rzecz, to fajnie jest sobie zrobić zdjęcie, wsadzić właśnie do tego ulubionego folderu i potem do tego wrócić, bo wydaje mi się, że jak odświeżacie sobie potem to wspomnienie, jak patrzycie na te rzeczy, to mimo wszystko gdzieś tam w podświadomości zapisujecie sobie, że wy byście chcieli właśnie tego doświadczyć. Mimo wszystko zaczynacie dążyć do tego, żeby tą rzecz gdzieś tam zrealizować. Ja jak zobaczę sobie, słuchajcie, taki ładny obrazek właśnie nawet z tą wanną, to od razu mam ochotę zrobić sobie kąpiel, nalać sobie jakiejś kolorowej piany, właśnie zapalić świeczkę i teraz wiem, że już będę na przykład szukała takiej deseczki.
Ósemka. Jak już przejrzycie to, co macie na telefonie, to koniecznie zrzućcie sobie zdjęcia z zeszłego roku i lećcie, słuchajcie, do fotografa, żeby je wywołać, bo nie ma nic lepszego jak takie fizyczne przeglądanie zdjęć. Ja sama, słuchajcie, muszę to zrobić, bo jest to coś, co człowiek zawsze odkłada, że kiedyś się to zrobi, ale tak naprawdę jak nie robi się tego regularnie, jak regularnie się nie przegląda telefonu, regularnie z każdego roku nie zbieracie sobie tych najfajniejszych momentów, no to potem gdzieś to ginie. Jak ktoś do Was przychodzi, to powyciągać albumy i poopowiadać właśnie o tych wspomnieniach, które macie na zdjęciach. To są, słuchajcie, jedne z moich ulubionych rzeczy, które właśnie można zrobić z rodziną, ze znajomymi. Przeglądanie zdjęć to jest coś super. Także ja sobie dodaję to do mojej listy do zrobienia na ten rok. I jeszcze jeżeli chodzi o albumy, no to możecie robić różne podpisy, robić to totalnie po swojemu. Albo możecie to wrzucić zdjęcia na jakiś portal i zrobić fotoksiążkę. Też super sprawa. Dziewiątka to znajdź swój cytat lub myśl przewodnią na ten rok. To może być nawet, słuchajcie, słowo. Fajnie jest mieć taką intencję, do której będziecie właśnie wracać cały rok. Fajnie też jest sobie gdzieś to zapisać, zapamiętać, czy właśnie jakiś cytat, czy nawet jedno słowo, wokół którego się kumuluje jakaś konkretna energia, wokół którego chcecie, żeby kręcił się wasz rok. U mnie zdecydowanie będzie to spokój. Dziesiątka. Pomyśl, co w zeszłym roku przynosiło Ci radość. Zastanów się nad takimi sytuacjami, zrób sobie kawusię, powspominaj, poprzeglądaj sobie Instagram i rób to częściej. Jeżeli szczęście przynosiło Ci spotykanie się ze znajomymi, zadzwoń do kogoś i umów się na jakieś spotkanko. Jeżeli szczęście przynosiło Ci pieczenie, poprzeglądaj sobie przepisy, może zrób sobie jakieś wyzwanie, upiecz, nie wiem, swój pierwszy tort. Po prostu wypełniaj swój wolny czas tym, co przynosi Ci radość. Zastanów się, czy nie wolisz zamiast przeglądać telefonu, zamiast włączyć sobie kolejny jakiś niezbyt ekscytujący odcinek serialu, czy nie wolisz właśnie poświęcić czas na coś, co naprawdę przynosi Ci radość. Fajnie mieć, słuchajcie, taką listę. Ja sobie taką listę zrobiłam, rzeczy, które rzeczywiście przynosiły mi niesamowitą radość. Mnie to pomaga właśnie w jakichś takich trudniejszych momentach albo w takich momentach marazmu. Spojrzę sobie na taką listę i pomyślę sobie, aha. Czyli na przykład w weekend idziemy, słuchajcie, albo na rower, albo na rolki, albo czas coś upiec. Jak macie niefajny humor, to nie myślicie chyba o tym, co Wam przynosi szczęście. Czasem nawet spojrzenie na taką listę może już Was troszeczkę podnieść na duchu. Może zasiać w Was ziarnko takiej lepszej energii. 11. Zaplanuj czas sam ze sobą. Nie bój się iść samemu na spacer, iść samemu do kina. Dla mnie, słuchajcie, ten czas spędzony sam ze sobą jest niesamowicie uwalniający. Jest coś takiego fajnego w tym, że idziesz i poświęcasz sobie czas, robisz dla siebie coś miłego. Po prostu moim zdaniem trzeba siebie traktować tak, jak chciałbyś, żeby cię traktował najlepszy przyjaciel, więc czasem jest naprawdę fajnie spędzić sobie taki wartościowy czas, czy naprawdę rozpieścić się czymś, czym się lubi. Niekoniecznie nawet właśnie, nie wiem, czy ze swoją drugą połówką, czy ze znajomymi, z przyjaciółką, z przyjacielem, pobyć ze swoimi myślami i zrobić dla siebie coś miłego, poczuć się tak trochę bardziej niezależnie, no bo słuchajcie, jeżeli Ty sam nie potrafisz sobie dać szczęścia, to słuchajcie, nie oczekuj, że ktoś Ci to szczęście da. Człowiek, jeżeli nie jest szczęśliwy sam ze sobą, trudno jest mu być szczęśliwym z kimś innym. Znajdź aktywność, która Ci pasuje. Słuchajcie, ja po ślubie miałam taki czas, że totalnie zrezygnowałam z jakiejkolwiek aktywności, nawet mniej zaczęłam spacerować. No i moim zdaniem, ale oczywiście to jest moje zdanie, możecie mieć inne, ale człowiek potrzebuje czasu, kiedy ma podniesione tętno, kiedy krew zaczyna krążyć szybciej. Człowiek moim zdaniem nie jest stworzony do tego, żeby siedzieć na kanapie i nic nie robić. Powinno się mieć jakieś aktywności i najlepiej znaleźć taką aktywność. Niekoniecznie, słuchajcie, to musi być katorżnicze, jakieś podnoszenie ciężarów na siłowni. To może być nawet zwykłe spacerowanie, to mogą być rolki, to może być rower. Jeżeli lubicie coś robić w grupie, to może być zapisanie się właśnie na jakieś zajęcia. Jest tyle, słuchajcie, teraz fajnych zajęć. Ja widziałam nawet u nas gdzieś jakieś trampoliny. Pole dance jest teraz bardzo popularny. Też, słuchajcie, myślę, że nie trzeba się bać próbować nowych rzeczy, próbować sportów. Ja, słuchajcie, miałam takie opory przed pójściem na siłowni, a teraz jest to jedna z najfajniejszych aktywności, którą ja sobie mogę wyobrazić. Dać sobie po prostu szansę polubić aktywność. Moim zdaniem jest też super podzielić sobie tą aktywność na różne sezony, na przykład wiosną, latem jeździć na rowerze, zimą chodzić na łyżwy. Jeżeli potraficie jeździć na nartach czy na snowboardzie, to na przykład zaplanować sobie taki wyjazd, no to jest po prostu ekstra. Dla mnie, słuchajcie, to jest kluczowe, żeby się nie zasiedzieć, bo jak się człowiek zasiedzi, to potem mnie to potem wjeżdża na psychę, więc jak nie mam tego balansu zachowanego między ciałem a psychiką, no to u mnie, słuchajcie, nie ma mowy, <laughs> nie ma mowy, żebym ja była w 100% szczęśliwa, jak tylko siedzę i jem. Nie, no. Sport mnie, słuchajcie, uwalnia, daje mi niesamowicie dużo radości, takie pozytywne zmęczenie, ja lepiej śpię, lepiej potem funkcjonuję, mam więcej energii, mimo że jestem zmęczona po treningu, to mam więcej energii, także serdecznie polecam próbowanie właśnie nawet tych lżejszych jakichś sposobów na aktywność fizyczną. Trzynastka. Naucz się jednej nowej rzeczy. Może być jedna mała rzecz, nie wiem. Chwyć za jakieś szydełkowanie. Idź nawet na jedną, słuchajcie, lekcję tańca. Zobacz, czy Ci się to spodoba. Albo zrób sobie jakieś jedno szkolenie online. To naprawdę nie zabiera dużo czasu, a daje niesamowicie dużo satysfakcji, jeżeli właśnie podnosicie swoje umiejętności i wtedy też czujecie, że inwestujecie w siebie, czujecie, że nie stoicie w miejscu, chociaż wiadomo, że nieraz w staniu w miejscu Nie ma nic złego, ale jednak słuchajcie, żeby się rozwijać, trzeba czasem wyjść z tej strefy komfortu. W ogóle próbowanie nowych rzeczy jest dla mnie niesamowicie uwalniające, niesamowicie satysfakcjonujące. Jedna rzecz, słuchajcie, to nie jest dużo, a zobaczycie, że poczujecie się świetnie. Ostatnia porada, słuchajcie, to zorganizuj przestrzeń, w której lubisz przebywać. Ja sobie tutaj za przykład dałam kuchnię. Jeżeli lubicie gotować, to na przykład zorganizuj sobie kącik na przyprawy. Ja swój kącik do przyprawy zrobiłam rok temu i jest to teraz mój ulubiony róg w kuchni, <laughs> że tak powiem. Albo słuchajcie, w drugą stronę. Zabierzcie jakieś durnostojki, bo może właśnie lepiej poczujecie się w tej przestrzeni, jak ona będzie odgracona. Po prostu zorganizujcie ją sobie tak, jak się czujecie najlepiej. Zorganizujcie tak zwany swój kącik. No i słuchajcie, to już by było na tyle. Światło się zmienia, robi się ciemno. Jest godzina 15:38, już prawie nie ma światła. W następnym filmie postaram się Wam opowiedzieć o moich postanowieniach. Koniecznie dajcie znać w komentarzach, jakie Wy macie sposoby na to, żeby dobrze zacząć rok i czy skorzystacie z któregoś, który Wam wymieniłam. Jeśli film Wam się podobał, no to koniecznie zostawiajcie kciuki w górę. Jeśli jesteście tu nowi, to subskrybujcie, naciśnijcie dzwoneczek, dostaniecie powiadomienie o każdym filmie. Ja się już z Wami żegnam. Do następnego. Buziaczki, pa pa!